Te słowa już padły, nie to, że one padną.
Mister President, before I begin, I'd like to say a word about the International Criminal Court's issuing arrest warrants for Israeli Prime Minister Netanyahu and former Defense Minister Gallant. The I C C's decision is outrageous, unlawful, and dangerous. Israel has a right to defend itself, and the I C C's rogue actions only enable the terrorists who seek to wipe Israel off the map. These actions threaten Israel, but left unchecked, they could pose a threat to the United States in the future. The Senate needs to stand strongly with our ally at this time. I am again calling on Leader Schumer to bring a bill to the floor sanctioning the I C C, which the House has already passed with bipartisan support. Now the Democrat leader needs to bring up the I C C sanctions bill. If he chooses not to act, the new Senate Republican majority next year will. We will stand with Israel and make this bill and other supportive legislation a top priority in the next Congress. In six weeks, Republicans will retake the majority here. And when we do, we will make it clear that the United States stands squarely in Israel's corner.
Więc w tym momencie, jeszcze raz, dwudziestego stycznia Trump obejmuje władzę, od razu oni przystąpią do działań, a my dwudziestego siódmego wspieramy stronę, którą Stany już dzisiaj określiły jako nielegalną, jako niemoralną, nieetyczną, bo my wspieramy tę instytucję. Można było, tak jak w, w głosowaniu w Narodach Zjednoczonych, po prostu nie podnieść ręki, prawda? Bo Polska stoi, wszystko co, wszystkie, wszystkie uchwały przeciwko Izraelowi, które, które po prostu są montowane przez antyizraelskie układy, Polska nie stoi po stronie Izraela, nie, nie, nie zaprzecza, tak jak na przykład robią to klasycznie już dzisiaj Niemcy, Austriacy, Węgrzy, czyli postnazistowskie kraje mówią nie, my się z tym nie zgadzamy, czy Czesi. Polska mówi nie, my nie zajmujemy stanowiska. W związku z tym to jest możliwe w Stanach, w, w Narodach Zjednoczonych. Natomiast teraz niewpuszczenie Netanyahu, my jesteśmy w pierwszym rzędzie krajem, który się wystawia na odstrzał. I to nie jest to, że może tak się stanie, tylko to już zostało powiedziane przez, uchwalone przez Izbę Reprezentantów w czerwcu. I salwa nastąpi, a nasz naród będzie na jak gdyby samym środku pola rażenia tych, tych rzeczy, które oni uruchomią. A oni uruchomią, bo im jest to potrzebne, żeby po prostu
Jeszcze raz powiemy, że po prostu upieranie się przy aresztowaniu e, premiera Benjamina Netanyahu doprowadzi do upokorzenia Polski, takiego jakiego zaznał PiS na e, własne życzenie, uchwalając, jeszcze raz powiedzmy sobie, ustawę, która kompletnie niczego nie wnosiła.